Współczesne leczenie chorych na raka piersi to leczenie skojarzone, obejmujące chirurgię, radioterapię, chemioterapię i hormonoterapię. Zasadniczym pierwszym etapem leczenia w większości przypadków jest zabieg chirurgiczny. Radioterapia w tym skojarzonym, złożonym cyklu leczenia odgrywa bardzo istotną rolę. Ma zastosowanie u większości chorych. Pierwszym etapem planowania radioterapii u chorych po zabiegu mastektomii jest wykonanie wstępnej symulacji. Chorą układa się na specjalnej podkładce stabilizującej, ręce ułożone są za głową i przy pomocy aparatu rentgenowskiego, symulatora terapeutycznego, wykonuje się dokumentację radiologiczną obszaru, który w następnym etapie będzie poddany napromienianiu. Zasadniczym etapem planowania radioterapii jest wykonanie komputerowego planu leczenia, który jest realizowany w Zakładzie Fizyki Medycznej przez fizyków medycznych. Podstawą do stworzenia takiego planu leczenia są przekroje komputerowe uzyskane podczas badania tomografii komputerowej. Chora po wstępnym przygotowaniu na symulatorze w tej samej pozycji terapeutycznej na dostosowanej podkładce ma wykonywaną tomografię komputerową. Są wykonywane przekroje radiologiczne w sposób typowy, tak jak w badaniu radiologicznym, a następnie w każdy przekrój lekarz radioterapeuta wrysowuje obszary, które mają podlegać napromienianiu oraz wrysowuje narządy krytyczne, promieniowrażliwe, które w maksymalny sposób mają być chronione. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, ażeby skoncentrować dawkę promieniowania w objętości guza, sąsiadujących tkanek i zminimalizować dawkę w obrębie narządów krytycznych.